Wydaje mi się, że każdy z nas miał kiedykolwiek taki film, o którym praktycznie nikt nigdy nie słyszał. Wiedzieliście o nim tylko wy, ale i tak na niego czekaliście, bo na przykład zafascynował was zwiastun, opis albo sama obsada. I okej, promocja jego jest znikoma, ale wciąż może być filmem totalnie dla was. U mnie takim filmem był film Instynkt, czyli ten, o którym jest teraz ta recenzja. Opis mnie przyciągnął praktycznie od samego początku, ale jak zobaczyłam, że w głównych rolach gra Chastain oraz Hathaway, no to miałam takie, o kurde, co to za obsada dwóch pań, które ostatnim razem widziałam w duecie w Interstellarze, a tutaj mają również główne role. No powiem tak, podjarana byłam mocno, tym bardziej, że to jest dramat, więc emocje tutaj są wielkie, a ja od zawsze byłam fanką filmów, po których mam jakieś refleksje po oglądaniu, czy w czasie oglądania i ten film jakoś ze mną zostaje. Mimo to przyznaję, może nie obejrzałam go od razu, jak on tylko wyszedł, no bo on wyszedł jakoś rok temu, ale wciąż miałam go z tyłu głowy i miałam takie, okej, jak będę miała wolny czas, no to muszę się za niego zabrać, bo wydaje mi się, że będzie warto, a nawet jeżeli nie będzie do końca warto, to przynajmniej zaspokoję tą swoją ciekawość, która chodzi za mną praktycznie od samego początku, jak tylko usłyszałam, że ten film w ogóle powstaje. Pozwólcie, że przybliżę wam trochę opis całej tej fabuły. A więc mamy dwie rodziny, które żyją sobie naprawdę całkiem dobrze. Mają też zresztą ze sobą mocno przyjacielskie stosunki i ten film się zaczyna właśnie przyjęciem urodzinowym żony jednej z tych rodzin. Te dwie rodziny dosłownie mieszkają obok siebie, mają synów, którzy są w podobnym wieku, więc ciągle się ze sobą bawią. No i tak jak mówię, bardzo się ze sobą przyjaźnią, chodzą sobie razem wspólnie do siebie nawzajem do domów, na te imprezki, na jakieś tam rodzinne spotkania. No naprawdę widać, że są z sobą bardzo zżyci. W pewnym momencie jednak dochodzi do tragedii. Tragedii, która niszczy dosłownie wszystko to, co oni mieli i budowali przez te wszystkie lata mieszkając obok siebie. A mianowicie w nieszczęsnym wypadku ginie jeden z chłopców, syn jednej z rodzin. I nagle się okazuje, że tak naprawdę to wszystko, co ich łączyło, to jak spędzali wspólnie czas, to jednak trochę wynikało z tych synów. A kiedy jednego z nich zabrakło, nagle wszystko to zostaje zniszczone. No i ponownie mamy taki obraz dwóch rodzin, rodzin kompletnie od siebie różnych, które już totalnie nie żyją w takiej harmonii. Jedna czująca totalną pustkę, druga, która nie wie do końca, jak się zachować, bo oni wciąż są szczęśliwi, ale bardzo niekomfortowo szczęśliwi, bo widzą, jak ich przyjaciołom zostało odebrane coś, co się dla nich najbardziej liczyło w życiu i bez czego czują się dosłownie nikim. I jak sami słyszycie, fabularnie brzmi to naprawdę nieźle. Co prawda, jasne, część głosów może powiedzieć, czy to jest fabuła na cały film? Uwierzcie mi, że może być, tym bardziej, że tam jest bardzo dużo gniewu, smutku w tym wszystkim. Sporo również dokłada temu fakt, że całej tej tragedii towarzyszyła również sąsiadka, czyli kobieta pochodząca z tej drugiej rodziny. Próbowała jakoś uchronić ich dziecko przed tą tragedią, ale się nie udało. I tutaj mamy przez to również wątki z poczuciem winy, to jak ona totalnie nie wie, jak się zachować, bo ma właśnie wrażenie, że jest temu bardzo współwinna, mimo tego, że kompletnie tak nie było, no bo jednak to nie była jej wina. Ona biegła, próbowała ochronić je, a To, że się nie udało, no to niestety stało się. Nie mogła tego uniknąć. Ale na pewno nie można powiedzieć, że to była jej wina. Podobało mi się również to, jak na samym początku filmu była zaznaczona ta relacja Alice i Celine, które się bardzo ze sobą kumplowały. Widać, jak się wspierały. W zasadzie często były takie momenty, kiedy rozmawiali sobie ich faceci, a one sobie szły do osobnego pokoiku, zamykały się w nim i po prostu siedziały na podłodze, zwierzając się sobie i mówiąc jakieś swoje różne sekrety. I to tylko uświadamiało nas w tym, że one są bardzo bliskimi dla siebie osobami i rzeczywiście traktują siebie jak przyjaciółki. Ale w momencie, kiedy nastąpiła ta tragedia, no to one zachowywały się tak totalnie nieznajomo względem siebie. Tutaj naprawdę można pochwalić to, jakie aktorki obsadzono w tym filmie. No bo Anne Hathaway, Jessica Chastain to są aktorki, które po prostu spojrzeniem wyrażały więcej niż 1000 słów, więc w momencie, kiedy mieliśmy tę scenę na samym początku, spojrzenia między sobą, które otaczały nas takim dużym uczuciem względem siebie, a później ta nienawiść w oczach, albo nawet nie tyle, że nienawiść, ale często również zdezorientowanie, smutek, no to naprawdę wszystko w połączeniu ze sobą było rewelacyjne do obserwowania. Wyglądało to tak bardzo realistycznie, że rzeczywiście mamy do czynienia z kobietami, które kiedyś były dla siebie najbliższe, ale przez to, że nastąpiła pewna tragedia, to nie potrafią do końca ze sobą od tego momentu rozmawiać. Tak samo przedstawienie tych małżeństw, to jacy oni byli szczęśliwi na samym początku, jak zakochani byli w sobie, ale w momencie, kiedy nastąpiła ta tragedia, to i u jednych, i u drugich wszystko się pozmieniało względem siebie. Różnica niestety tylko taka, że w przypadku tego małżeństwa, u którego tej tragedii nie było, no to oni się pozbierali. Mimo wszystko. Jakoś dali radę, bo ten problem ich aż tak bardzo bezpośrednio nie dotyczył. Ale w przypadku tego drugiego małżeństwa, które utraciło syna, no to tutaj niestety bardzo dużo rzeczy się pokomplikowało. Obwinianie siebie nawzajem, to jak bardzo nie mogli pogodzić się ze stratą i rzeczywiście widać również u nich to, jak oni bardzo zazdroszczą tym ich sąsiadom, że hej, wy macie takie szczęśliwe małżeństwo, macie syna, a my nie mamy ani tego, ani tego. Jesteśmy w jednej wielkiej żałobie, nie mając totalnie nic, a wy żyjecie sobie tak, jakby nigdy nic się nie stało i możecie być szczęśliwi. Dlaczego nam się to wydarzyło, a nie wam? Co my takiego zrobiliśmy, że akurat nas spotkał taki los? Ten film poza dramatem ma również wątki thrillerowe, które, no ja przyznaję, że nie do końca byłam ich fanką. I zdaję sobie sprawę, że polegały one trochę na tym, żeby być taką dawką tajemnicy, jakoś nas zaintrygować bardziej tą historią i tak dalej. Chociaż to tak jak mówię, wolałabym, żeby ten film się skupił tylko i wyłącznie na tym dramacie, bo jakby poświęciliby mu więcej uwagi, bardziej dopieścili ten temat. Wydaje mi się, że z samego scenariusza jak najbardziej mogliby więcej wycisnąć, dodać temu więcej emocji, mięsa i tak dalej. To naprawdę ten film byłby jednym wielkim arcydziełem. Ale to, że oni dodali te wątki thrillerowe, które no były lekko na siłę zrobione i ja zdaję sobie sprawę, że okej, jest jakaś szansa, że ta historia mogła się wydarzyć w ten sposób, jaki się wydarzyła, ale to wszystko w pewnym momencie idzie w taki dziwny kierunek, którego ja do końca nie akceptuję, bo jest on dla mnie po prostu za bardzo hardkorowy. I widać, że to jest po prostu zrobione tak, żeby zamotać i żeby widza zdziwić, Żeby widz miał takie, o, ale tutaj podziało się, Jezus, co to za film, co oni tutaj zrobili, ale po co coś takiego? Jakby mi by realnie wystarczył tylko i wyłącznie dramat, w którym skupiliby się na tych emocjach, na tych ich relacjach między sobą, tej dwójki rodzin. Realnie z tego można było tak dużo wycisnąć i widać, że oni próbowali powoli coś z tego wyciskać, tylko wciąż za mało. Plusik za fabułę i za to, jaki mieli na nią pomysł, minus zdecydowanie za to, w jaki sposób ją poprowadzili dalej. Bo moim zdaniem ten typ filmu powinien być filmem, który nie stoi właśnie fabułą, tylko stoi bohaterami, emocjami i tak dalej, tym, co ma przekazać. A oni na siłę próbowali właśnie zrobić z niego, żeby był tym i tym. Co w konsekwencji niestety nie wyszło za dobrze. Czy po finale miałam coś takiego, że wow, w sumie całkiem nieźle? Nie wiem. Bardziej byłam taka, naprawdę coś takiego się wydarzyło w tym finale? Naprawdę otrzymaliśmy taki finał całej tej historii? Jest on tak średni dla mnie. Czy mnie zdziwił? No zdziwił mnie. Ciężko, żeby mnie to nie zdziwiło, to co otrzymałam, ale nie jestem totalnie usatysfakcjonowana finałem tej historii. I wydaje mi się, że sporo widzów, którzy obejrzą to, nie będą. Dla mnie Instynkt to jest taka ocenka 6 na 10. Mogło z tego być spokojnie 9, gdyby popracowali bardziej nad scenariuszem, poszli w kierunku tych emocji, tych bohaterów, a oni zaczęli w to iść, później nagle zaczęli robić wątki thrillerowe, które moim zdaniem były totalnie bez sensu i niepotrzebne. No i w konsekwencji dostaliśmy taką trochę kupę, która nie jest zbyt dobra, ale mimo wszystko wciąż mam spoko z nią wspomnienia, bo tak jak mówię, ten początek zapowiadał się fajnie i obiecująco. Szczególnie jeżeli dodamy ten fakt, że jest tutaj super obsada, te dwie kobietki taką robią robotę. Sam pomysł na film również jest bardzo dobry. To, jaki jeszcze plus mogę dodać, to fakt, że ten film ma tylko 1,5 godziny. Oni dobrze, że go nie przedłużali na siłę, bo rzeczywiście ten czas totalnie się nie dłuży. Jak go obejrzałam, to miałam takie wow, tak szybko ten film mi zleciał, aż się nie spodziewałam. Także tutaj spory plusik za to. Tylko że no tak jak mówię, no ta fabuła i ta cała historia nie jest dla mnie satysfakcjonująca. Ja się totalnie nie cieszę z tego, jak to się skończyło i wydaje mi się, że bardziej bym była zadowolona, gdyby tutaj było jednak więcej tych emocji, które widziałam na samym początku, bo naprawdę jak doszło do całej tej tragedii, jak obserwowałam to, jak ich relacje się wszystkie zmieniły, to naprawdę to było bardzo dobre. I wręcz tylko zacierałam rączki, myśląc, że tak będzie przez cały film. A tutaj nagle dodają jakieś wątki totalnie nie z tej ziemi. W sensie, dobra, może z tej ziemi, ale niepotrzebne. I trochę sobie pluję w fakt, że ten film jest tak mało popularny, bo jestem bardzo ciekawa, co inni powiedzieliby właśnie na ten film. A wydaje mi się, że opinie mogą być różne. Jednym się spodoba to, jak zostało to poprowadzone, drudzy stwierdzą tak jak ja, że mogło to być więcej emocji, a trzeci stwierdzą, że hej, to mógł być od samego początku thriller, czemu oni w ogóle na samym początku się jakby rozwarstwiali w ogóle na tych wątkach emocjonalnych i na tym, co oni przeżywają, jakby po co to jest w ogóle potrzebne.
Także wydaje mi się, że tutaj opinie mogą być różne. Mimo tego kompletnie nie żałuję czasu na ten film. Wydaje mi się, że jest idealny na taki sobotni wieczór. Jedyne, czego żałuję, no to tylko tego, że był tutaj potencjał na coś więcej. Ale no jako taki film, który obejrzycie sobie, bo wam się nudzi, no to śmiało zabierzcie się za Instynkt. Jestem ciekawa waszej opinii, co wy powiecie na tą fabułę, bo tak jak mówię, ma ona pewne wątki, które były bardzo dziwne, ale tak jak mówię, fajnie się skupia na samym początku na tych emocjach. Tak samo zresztą cała ta historia z tym dzieciakiem, w sensie z tym Tio. Tio to jest akurat chłopiec, który właśnie przeżył, był przyjacielem Maxa, czyli tego chłopca, który umarł. No tutaj akurat z tym Tio też jest taka trochę skomplikowana historia, bo jego nastawienie do matki tego drugiego dzieciaka moim zdaniem lekko było takie, że widziałam tam pewne nieścisłości i to, że hej, może niekoniecznie tak by jednak to wyglądało. Chociaż okej, jakby to jest ośmioletnie dziecko. Nie mogę się do tego przyczepić, może rzeczywiście akurat takie dziecko po takiej tragedii, bo jednak stracił najlepszego przyjaciela, mogło tak się zachowywać. Doceniam jednak rolę Chastain, bo ona, grając bohaterkę Alice, która jest taka wścibska, chce się dowiedzieć co i jak, albo coś jej nie gra, no ona była bardzo inteligentną postacią, mimo wszystko. Jasne, tam w pewnym momencie się zagubiła, ale co jak co, była bardzo inteligentną postacią i fajnie została rozpisana. Tutaj nawet się nie mogę przyczepić. Cieszę się, bo czasami te bohaterki są robione w głupi sposób, nie myślą, a tutaj rzeczywiście ona jak najbardziej myślała, wszystko sobie łączyła w kropkach, bardzo dobrze rozpisana. A właśnie się troszeczkę o to bałam, szczególnie jak ten film poszedł w tą drugą stronę i przestał się skupiać na tych emocjach. No dobra, z mojej strony to chyba by było tyle. Tak jak mówię, film mi się całkiem podobał. Jeżeli macie wolny wieczór, no to sobie go obejrzcie, ale nie zmuszam was do tego, nie mówię idźcie to oglądać, bo mimo wszystko nie jest on niczym takim obowiązkowym i prawdopodobnie możecie znaleźć jakieś lepsze zastępstwo, któremu postawicie wyższą ocenę. No dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się i cześć! Do następnego!